Cześć, siemano. <clears throat> Z tej strony Valladol i dzisiaj będziemy budować. Zbudowałem już wieżę i teraz po tej wieży buduję tron. Tron dla króla elfów. No więc widzimy się, jak już zbuduję. Dobra. A więc już zbudowałem jego tron i też jest król. U niego dałem, coś tam jest napisane, ale na razie nie będę zdradzać. Dobra, więc teraz będziemy budowali bunkier, który będzie gdzieś tutaj. Tak to teraz bloki. No i zbuduję. I widzimy się, jak już zbuduję. Dobra. A więc już zbudowałem ten bunkier. Według mnie wygląda nawet ładnie. Jak się wchodzi, to jest skrzynka, jest też tutaj taki do strzelania. W tej skrzynce jest dziennik. Nie będę go teraz przeczytywał, bo on jest jakby, w nim jest ta fabuła, a fabułę wam pokażę, jak w sumie mogę po skończeniu tego odcinka zbudowania mogę wam pokazać, jak to wygląda teraz ta fabuła. Tutaj jakby co będzie, znaczy nie wiem, jak to za bardzo pokazać, ale tam, tutaj jest pustynia, tutaj kraina lodu, za krainą lodu będą gdzieś tutaj góry, znaczy, no tak, góry orków. Tutaj będą góry orków. Tu obok, pomiędzy elfami a lodem, lodową pustynią będzie tutaj ognisty region. I jeszcze na lewo od elfów tutaj będą krasnoludy, a kraina śmierci będzie wokół wszystkich tych regionów i ona będzie miała z każdym jakby dostęp. Czyli do każdego może zaatakować każdego z każdej, znaczy nie z każdej, ale każdego może zaatakować. Po prostu on będzie się ciągnęła tak bardzo długo wokół tego wszystkiego. No Kraina Śmierci będzie bardzo długo budowana, dlatego ją sobie zostawiam na koniec. Dobra. A więc skoro już zbudowałem tamto, to mnie zaprowadza do tej wioski.
I tutaj będę musiał coś jeszcze ogarnąć. I no, zaraz tam się widzimy. Dobra, ogarnąłem tutaj tam takie jakby, nie wiem to powiedzieć, taki gruz i w nim jest tam księga i ją zobaczycie, co tam pisze i ogólnie w następnym odcinku, a następny odcinek znaczy tak, bo mógłbym w sumie wstawiać odcinki co parę minut i ciągle je robić, ale jednak kiedy będę tak ciągle, ciągle robił, to w końcu mi się znudzi ten Minecraft, a ja tego nie chcę, dlatego codziennie będę robił po trochu i dalej jakby, żeby to mi się podobało. Dlatego no, nie będę teraz pokazywał jakby, znaczy jutro raczej zobaczycie. Każdy odcinek chcę, żeby dobił tak do 10 minut i jak dobiję, no to kończę i jutro raczej będzie następny odcinek, w którym dojdę fabularnie do tego momentu, w którym właśnie teraz skończę. Ale zapewne, żeby dojść do tego momentu, będę musiał zrobić parę odcinków, nie tylko jeden, bo nie zdążę. Czasami mogę w sumie wstawić dwa, jeśli będzie bardzo mi się chciało. W sumie ciągle mi się chce, ale jednak nie chcę, żeby tak szybko mi się znudziła ta seria i żeby jednak dotrwać do samego końca, bo nie chcę robić tego na siłę. Dobra, więc teraz idę tam ogarnąć tą wioskę i widzimy się znów po cięciu. Dobra, a więc już ogarnąłem ocalałego. Napisałem mu dialog i skin dodałem. I też on zaprowadzi nas tam do tej jaskini. I w tej jaskini też się czegoś dowiedziałem. I następnie to mnie zaprowadza do domku czarodzieja. Ale teraz muszę sobie wymyślić, który z tych domków będzie domkiem czarodzieja. Bo nie wiem, który by tak pasował. Nie wiem, muszę znaleźć jakiś taki z biblioteczkami, to się przyda. O, ale jeszcze zobaczę ten. Dobra, ten tak to będzie ten domkiem czarodzieja. Dobra, zatworzę NPC-ka, stworzę mu dialog. Robię skina i on nas gdzieś tam zaprowadzi i powiem gdzie. Ale to po cięciu. Dobra, a więc już stworzyłem czarodzieja, dałem mu dialog. I teraz ogarnąć świątynię. I dobra. No to tak to nie chcę zbyt dużo zdradzać, to tak to no po prostu nie będziecie widzieć, jak to tam robię, więc robię cięcie. To widzimy się po cięciu.
Dobra, więc już ogarnąłem tą świątynię i teraz będziemy tworzyć jakby, nie wiem jak to powiedzieć, wioskę albo po prostu miejsce mieszkania tubylców i oni mi opowiedzą jakby, jak to się wszystko zaczęło i tak dalej, ale to znaczy nie opowiedzą, jak to się wszystko zaczęło, tylko bardziej ogólnie coś o wszystkich regionach i takie ciekawostki i mnie wyślą gdzieś tam dalej, ale to jeszcze pomyślę gdzie. A jakby co, to całą fabułę już jutro będzie odcinek z jakby przechodzenia jej. No i jak skończę do tego momentu, gdzie właśnie ją w tym odcinku zbuduję, to wtedy znowu budujemy. Bo ja już mam jakby przygotowany ten cały scenariusz, więc nie muszę się jakoś myśleć. Znaczy nie chodzi mi o scenariusz, tylko bardziej co budować po kolei i takie różne informacje. A to po prostu sobie pisałem w wolnym czasie w szkole. No bo czemu nie? No i co? Widzimy się, jak już zbuduję to miejsce zamieszkania tubylców. To teraz cięcie. Przy okazji zrobiłem taką rzekę. No i ona sobie tutaj płynie i to ona będzie tak fajnie z tymi tubylcami po prostu grała. Tutaj będą oni jakby co, no i zobaczycie, jak już zbuduję jakby, no tą ich jakby wioskę. Dobra, <laughs> już to zrobiłem. Zbudowałem tutaj taką jakby niezbyt dużą wioskę, ale jest. Tutaj jest wódz. I teraz dać im wszystkim dialogi. A to już zrobię sobie w czasie wolnym poza odcinkiem, kiedy będę miał ochotę, sobie wbiję i napiszę tym wszystkim dialogi. I jutro nagrywam odcinek już z przechodzenia tej fabuły. Bo już trochę, znaczy muszę, po prostu muszę kończyć, no to tak to, no. To żegnajcie. Jutro odcinek około obstawiam no, 16, 17, przynajmniej tak powinno być. No i co mogę powiedzieć? No ten odcinek będzie właśnie z przechodzenia fabuły. To żegnajcie.